Jak się czujesz?
Dobra. That's it.
Dobra.
Making fun of me already.
Nie rozumiem. Będę do niego mówiła teraz po polsku i będziemy próbował zgadnąć. Zobaczymy, jak dużo zrozumie z tego, co ja do niego mówię. Rozumiesz?
Myślę.
Co tam u ciebie słychać?
Jeszcze raz.
Co u ciebie? Jak się czujesz?
Dobra.
Jak życie?
Już.
Co dzisiaj robiłeś?
Co mówisz?
Mhm. Dzisiaj. Wcześniej.
E, idziemy na parku?
Mhm.
Tak. E, na lody.
Mhm.
Kawa.
Kochasz mnie?
Tak. Bardzo.
Dlaczego?
Dlaczego? Jesteś piękna. E, jak mówisz nie fajna?
Niefajna.
No, like, not, yeah.
<laughs> Jestem niefajna, <laughs> okej.
Like, how to say nice as in nice person, not nice to look at.
Dobra.
Yeah. I'm trying to use nice words.
Miła. Miła.
Yeah, yeah, no. It's... Jesteś niezły?
Niezły.
Yeah, lubię bardzo.
Czy niezły? Nie.
How to settle arguments?
Nie ma kłótni. Nie ma.
Yeah, nie ma kłótni.
Dobrze się rozumiemy, tak?
Mhm.
Bardzo dobrze.
Mm.
Chcesz jeszcze coś powiedzieć?
Uh, tell Asia to speak to me in Polish more.
Po polsku.
Uh, powiedz Asiu na... Mówisz po polsku dla mnie?
Do mnie. Do mnie.
To close enough.
Mhm.
Rozumiesz.